Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj coś niecodziennego. Oczywiście jest to również pierwszy odcinek, więc wszelkie uwagi proszę pod filmem. To jest taki pionierski odcinek. Nie wiem, czy na początku ten filmik jest dosyć dobrym pomysłem. Na pewno będzie taka prezentacja ustawionych w rzędzie czołgów, czy też pojazdów różnych, ale nie jestem przekonany co do długości. Być może z 10 sekund wystarczy, po prostu przedstawienie tylko dwóch teamów. O co chodzi w tym filmie? Chodzi o to, żeby zebrać 15 osób na jakimś typie pojazdu i 15 w drugiej drużynie. Innymi słowy, 15 w tym przypadku Jagdpanther dwójek i 15 Ferdynandów. Nie chodzi w tym filmie o takie pokazanie, kto jest lepszy, ani który pojazd jest lepszy, bo tego się nie da zrobić. Wiadomo, że różne są mapy, wiadomo, że różne są umiejętności graczy w obu drużynach. O co więc chodzi? O zabawę, o ciekawostkę. Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Słuchajcie, po pierwsze dziękuję oczywiście wszystkim, którzy wzięli udział w tej imprezie. Zrobiliśmy to na serwerze testowym. Dwie drużyny, jak widzicie, gracze po obu stronach, możecie sobie ich podejrzeć. Chodziło o to, kto wygra w 6 spotkaniach. 6 bitewek dzisiaj zobaczycie, bardzo krótkich. No i co, zaczynajmy. Tutaj już bitwa w re, że tak powiem, na razie jest dosyć wyrównana. Trzeba tylko powiedzieć, że Jagdpanther 2 ma wszędzie tam przewagę, gdzie może pokazać nadbudówkę. Także na każdej mapie, na której są jakieś tam kubki gruzów w ulicach, tego typu rzeczy, Jagdpantery miały bardzo wyraźną przewagę i Ferdynandy tylko mogą wtedy, no, siłowo wjeżdżać, ponieważ mają więcej HP, więc siłowo trzeba wjechać i rozwalić. Tutaj w tej bitwie widzicie, co się dzieje. A jeszcze jedna rzecz, ta kamera, ona nie będzie tak skokowo działała. Ja dopiero uczyłem się obsługi tej free kamery, teraz wiem, że wystarczy P nacisnąć, aby te ruchy były płynne. Tutaj jeszcze nie wiedziałem i dlatego macie wyjątkowo ten filmik taki dosyć chaotyczny.
Jak widać, nie wiem, ja tu chyba jeszcze żyję. Z lewej strony wytłukliśmy wszystko, ale panowie jeszcze trzymają się na górce. Tutaj Ferdynandy mają 100% hapsa, czyli całkiem, całkiem nieźle. Ta pierwsza bitwa to była taka, no bardzo, <laughs> bardzo chaotyczna. Nikt nie wiedział, gdzie jechać, ale właśnie o to chodzi, żeby zupełnie przypadkowi ludzie się troszeczkę ponawalali. Dobra, co? No teraz powinni rozwalić, tak jest. No tutaj jaćki dostały w dupsko od Ferdynandów i tym sposobem było 1-0 dla Ferdków. Jedziemy z następną bitewką, to już jest mapa Lakeville. Tutaj, jak wiecie, uzbrojenie jest to samo, czyli zarówno Ferdynand, jak i Jagdpanterka ma fantastyczne niemieckie działo. Zastanawiałem się, co tutaj przeciwnicy mogą zrobić, czy będzie kampa tam koło bazy i bicie w miasto. Cały nasz team, bo ja grałem Ferdkiem, więc mówię nasz team, jedzie do miasta. Oczywiście może być tutaj mega kampa w bazie u przeciwnika, też braliśmy to pod uwagę. Jedziemy całym teamem do miasta. Zobaczcie, że tylko jeden pojazd jest na przepychaczu tym takim w kanionie i drugi, proszę bardzo, pierwszy już wyspocił się. No i ładnie. Tutaj za kościołkiem stanęli. Oczywiście grając tego typu ferdkami albo Jagdpanterami, zdajecie sobie sprawę, że pewne ruchy, pewne manewry nie wchodzą w grę. Z racji tego, że przeciwnik musi się wychylić, prawda? Obrócić i dopiero strzelić. No tutaj niestety. Ale zobaczcie, ta pozycja dla Jaćki dwójki jest bardzo fajna. Tutaj kolega, który ma. Ponieważ tylko nadbudówkę widać. Natomiast my jesteśmy taką siłą potężną, że zaczynają Jagdpantery schodzić jedna po drugiej. I wszystko tutaj wydawało się bardzo pięknie. Natomiast pięknie niestety za chwilę nie będzie. O, miasto jest praktycznie zdobyte, przepchnięte. Natomiast tutaj pewne takie rozprężenie zapanowało i panowie w ferdkach zaczęli obrywać. Zaraz zresztą to zobaczycie. Tutaj muszą tylko... No, to jest właśnie to. Wychylenie się jest do dupy w tego typu pojeździe. No, trzeba zaatakować. Ferdki mają więcej hapsa, więc trzeba zaatakować. O, i teraz zdarzy się właśnie ta sytuacja, o której mówiłem. Właściwie miasto jest zdobyte, prawda?
Patrzcie na tą pozostałą w mieście Jaćkę. Widzicie teraz? Gość został i nikt na niego nie zwraca uwagi. On teraz zniknął. Wszyscy atakują z powrotem na bazę przeciwnika, a on bach, z tyłu. Proszę bardzo, jednego załatwił. Teraz za chwilę chyba drugiego załatwi. Dwóch tracimy, no nie, w końcu ginie. Natomiast takie zostawienie przeciwnika na tyłach mogło się bardzo mocno zemścić. Zresztą zobaczcie, że już chłopaki troszeczkę tam wyrównali. My mamy aż 3 pojazdy w kanionie. Niestety w kanionie Jaćki mają taką troszeczkę przewagę, ponieważ tam można jednak tą nadbudówkę pokazać. Zresztą zaraz tutaj zobaczycie. Jeden tylko w Ferdziu, nie no, troszkę więcej. W tej uliczce. Najgorsze jest, że nasi zblokowali się w tej uliczce. Dla czołgów jest to fajnie. Chodzi mi o dróżkę nad jeziorem. Czołgi super, natomiast te deki mają tutaj przerypane właśnie. A jaćki tylko stoją i po prostu napieprzają. No na szczęście troszeczkę giną teraz. No i zostały już tylko dwie. Z tego co widać, ale zniszczyli nam jednego. Długo, długo, długo czekają nasi w kanionie. Za długo po prostu. Już powinni tutaj być. I to jeszcze jeden kolega jest stuprocentowy. No i widzicie, zrobiło się 4 na 2. No tutaj za 121, więc chyba z HK, nie wiem dlaczego. A jeszcze nie powiedziałem, jest podstawowa zasada, tylko jedna. Nie wolno w tych bitwach 15 na 15 sadzić z golda. Po prostu nie wolno. Dobra. Pod koniec tego filmu poproszę was też, abyście w komentarzach pisali, jakie piętnastki chcielibyście widzieć. Pamiętajcie, że to nie chodzi tylko, żeby jakieś wysokie tiery były, tylko no, mogą być to nawet jedynki. Zresztą jedynki typu LOL Tractor kontra MS1 na pewno sobie też zrobimy. <laughs> No, ale napiszcie, co byście chcieli zobaczyć. Tylko pamiętajcie, że to muszą być pojazdy z jednego poziomu, prawda? No nie może być 15 Mausów kontra 15 Isów trójek. No nie da rady czegoś takiego zrobić. Dobra, mamy już kolejną bitwę, jest 2-0, jak widzicie. O, nie wiem, co tutaj mi się stało.
Że tak zdecydowanie. A, chciałem podjechać do góry. No właśnie. I co się dzieje? Niestety jaćki wbiły na górę. I mówię niestety, bo pewnie wiecie, iż coś takiego jest skazane na porażkę zazwyczaj. Niby one obrywają, ale jeszcze żadna nie zginęła. No i za chwilę zacznie im to prawdopodobnie procentować. No, na razie giną. Na razie giną. Jedna jest na wysepce. Nasi nie mają jak do góry strzelać, a jaćki nie mają jak na dół strzelać. Także taka sytuacja troszeczkę patowa. Już nie pamiętam nawet, jak to się... O, giną dwa ferdki w tym momencie. Zobaczcie, mieliśmy bardzo, bardzo fajną przewagę. Oczywiście dobrze, że baboctwa tutaj w ogóle nie ma. No i co? Jadzie na pozycjach. Tutaj pokazują tylko nadbudówki. Ferdek co prawda też może pokazać, ale niestety no, podstawowa pestka wystarcza na rozwalenie. Dobra, ginie Jadzia. Co dalej? Niby ferdki mają bardzo dużą przewagę, ale już dwa siadły. Być może źle, że my skupiliśmy się tutaj wszyscy. W jednym miejscu tak <laughs> naprawdę stoimy. No i zobaczcie, co się dzieje. Na górce czerwono od Jagdpanther. Będzie trzeba jakieś takie mapki może wybierać, żeby pojazdy opuszczające lufę nie miały przewagi od razu. Sytuacja właściwie wyrównała się. Zobaczcie, tu kolega 100% ma, kurczę, a nasze ferdki obite nieziemsko. <laughs> Proszę. Następnego załatwił, teraz został ten. Już niedużo HP. Proszę bardzo. No i niestety zaczynamy przegrywać. W końcu ta zdobyta górka zaprocentowała, a my w jednym miejscu, widzicie to tutaj? To był potężny błąd. W jednym miejscu cały team tak naprawdę. O, tutaj rozwalenie. Ja to na przyspieszeniu wam pokazuję, żeby film z 6 bitew nie trwał godzinę, prawda? Ferdków coraz mniej. No niestety, Lipton totalny, ale teraz się... Nie, <laughs> znów zginął jakiś. Także bitwa może i troszeczkę wyrównana, ale dzięki temu, że byliśmy skupieni, to jest lipa. To chyba ja jestem, ten Ferdek bez znacznika <laughs> to chyba ja jestem, bo w każdej bitwie będę tak zaznaczony. No, zaznaczony brakiem znacznika, powiedzmy. No nie wiedziałem, co tutaj zrobić za bardzo, bo mogli nadjechać z przodu, a gość mógł też zjechać na mnie z góry, prawda? I by była lipa.
Proszę bardzo. Niszczymy kolejne jaćki. No, tutaj kolega mało HP ma już. Ja za bardzo się czaję. Nie widzę tutaj, ile mam życia. Chyba na strzał jestem i to dlatego. Fajnie się gra dopóty, dopóki nie jest się na strzał. Można jeszcze coś cyrklować, można wyjechać z boku, dostać strzał. O, ja w tym momencie ginę. Chciałem objechać ten kamień i tutaj kolegę załatwić, ale nie udało się. Trzy fertki już tylko żyją. No i nasi wjechali, ale jeden ginie. Tutaj proszę, w kamień <laughs> kolega trafił, także lipa. I objechali go, kurka wodna objechała go <laughs> Jaćka. <laughs> Także no, tak troszeczkę lipnie kolega zginął. No i tutaj mieli jeszcze, tego też nie wzięliśmy pod uwagę, że chyba tutaj gdzieś jeszcze Jadzia stała na górce. I każdy nasz atak był torpedowany z tej górki. No tutaj kolega ostatni został, już jest na muśnięcie. W tym momencie wykrył, ale jego też wykryli. I bach. Koniec. Następna mapka dosyć nietypowa, ale korzystaliśmy właśnie z tych niezwykłych mapek, nawet z tych, które są dla pierwszych tierów i chyba naprawdę fajna tam była walka. Zobaczcie, jak się rozjeżdżamy. Właściwie jedną stroną atakujemy. Pech chce, że przeciwnik atakuje drugą <laughs> stroną. <laughs> Kurczę. I to zobaczcie, jak się tam ich namnożyło. Nasze trzy fertki tam zostały, ale chyba się to okaże za mało. Chłopaki zaczynają kapować. Niestety niszczą nam. Tutaj tylko jedna jaćka została. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć fertków aż tutaj jest. Może troszkę za dużo, może powinniśmy się cofnąć, bo gdyby chcieli przejąć, to po prostu by przejęli. No niszczą nam tą obronę. O, dopiero pierwszą jaćkę zniszczyliśmy. W tym momencie środkiem musimy zasuwać do tej bazy. Zobaczcie, tutaj jest takie zagłębienie terenu i goście w jaćkach doskonale wiedzieli, że będą pokazywać tylko nadbudówki w tym miejscu. To jest tak mała depresja, że po prostu opuszczanie lufy wystarcza na walenie właśnie w ten sposób. No niestety, tutaj szykuje się sromotna, sromotna porażka. <laughs> Zobaczcie, jak giniemy. O, nie wiadomo co zrobić. Panowie są skupieni. Nie wiem, czy ja tu jeszcze żyję. Żyję. Żyję, żyję.
No, side scrapa się trochę kiepsko robi fertkiem, ale jednak jest to możliwe. O, tu już na pewniaka wyjeżdżają, zobaczcie. Proszę bardzo, <laughs> wjeżdżają. O, kolega jeszcze się dinga, tak. Pamiętajcie, że jak Jaćka podjedzie z przodu, to no w tą płytę górną ciężko będzie przebić. No i dobra, czerwono, niestety czerwono, a nie zielono. Udaje się nam zniszczyć teraz kolejne Jadwigi, ale to jest tylko kwestia zajechania nas z boku właśnie. Dopóty, dopóki frontem stoimy, to jest ok. No zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Niestety. Następny Ferdziu ginie. Także bardzo, bardzo sromotna, sromotna porażka. Jeszcze tylko 3 fertki zostały. No już taka siła ich, <laughs> że szok. 2. Ale czasami się dingają, widzicie? No jednak skontowany fertek robi swoje. No i został ostatni rodzynek. Tutaj kolega nie wiem co robi, że w ogóle <laughs> zasłonił mu strzelanie. Nie mam pojęcia, o co chodziło. No i koniec. Przegrywają fertki tą rundę. Następna mapka, zobaczcie, to jest mapka dla jedynek. Szybki tutaj rush. Zajęcie pozycji. Niestety to jest świetna mapka dla Jagdpanther, bo kurczę, są te kubki gruzu. Jaćki idealnie mogą stanąć. Dlatego ja tutaj postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce i po prostu zaatakować, bo taka statyczna gra jak jest teraz, widzicie, my po jednej stronie domków, oni po drugiej, bardzo źle by się mogła dla nas skończyć. Bardzo źle. I dlatego ten tutaj właśnie bez znacznika to jestem ja. Liczyłem na to, że chłopaki z tyłu podjadą, no i jadą na szczęście. Tutaj należało w nich wjechać, po prostu kurka w nich wjechać. Nic więcej. I wyjeżdżam teraz, natomiast ich tu jest taka ilość, że ginę. Ale środkiem wjeżdżają fertki. Zobaczcie, i te dwie jaćki w tym momencie biorą od tyłu. Także super. No bo ta lewa strona ciągle stoi w miejscu. Także dzięki temu, no ja tu zginąłem, ale odważniej wszyscy pojechali i mogliśmy ich z boku zajechać, bo tak to by było strasznie ciężko. Przewaga już coraz większa, bitwa się szykuje bardzo, bardzo szybka. No i co, chłopaki bronią się jak mogą. Tutaj już niewiele mogą w sumie, bo fertki są ze wszystkich stron. Zwłaszcza teraz te, które tutaj wyjeżdżają.
No, kolega nie trafia. Zostały dwie jadzie. <laughs> I zobaczcie, jak dingają. No, zwłaszcza tamta, co teraz jeszcze żyje. Kurczę. Jest! Udało się wygrać. I teraz chyba już ostatnia bitwa. Zwróćcie uwagę, że na tej mapie również nie losuję tak wysokich tierów. Myślałem, że my tutaj będziemy mieli bardzo, bardzo dużą przewagę, bo mamy taką górkę po swojej stronie. Wystarczyłoby wyspotować przeciwników i z tej górki całkiem niezły jest ostrzał, ale jest poważny problem tam. Mianowicie, jeżeli sami zostaniecie na tej górce wyspotowani, no to jest po prostu masakra. Bo spoza zasięgu widzenia, spoza zasięgu spotowania w sumie przeciwnik może walić. Także tutaj spot poleciał. O, widzicie, już jeden Ferdek zginął. Z tej strony biją się tutaj. Na szczęście chłopaki trochę tam lepiej, trochę <laughs> lepiej im idzie. No i chyba atak tym przejściem podziemnym teraz, znaczy pod torami. Tu jest dziwna rzecz, bo nie widać jadziek, które stoją. Zobaczcie. W tym miejscu stoją jaćki i na powtórce ich nie ma. Nie wiem, o co chodzi. No, nasi z powietrzem się na pewno nie strzelają tutaj. <laughs> Także dziwna sprawa, straszliwie. No właśnie, ci stoją w tych okienkach. Wiecie, o co chodzi. I mają ostrzał tutaj, jakby ktoś przez wał chciał przejeżdżać, mają ostrzał idealny. I również torami, jak ktoś atakuje, również z tych okienek jest ostrzał czasami. Także lipa. Mamy dość dużą przewagę jednak. Wybiliśmy częściowo przeciwnika. I co tutaj jeszcze będzie? Zaraz, zaraz. No, już atakujemy bokiem. Tutaj oczywiście maleńka jest mapka, już z drugiej strony nasi walą, dlatego tak mocno jaćki przegrywają. Jeszcze tu jedna się trzyma, bach! I trzy sztuki zostały, jedna chyba ostatnia w tych gruzach tutaj. No tu pozycja jest niezła, o 100% kolega ma jeszcze, ale już jest taki fokus, że nie dało rady. Także moi drodzy, napiszcie, czy fajne jest coś takiego do oglądania i napiszcie, co byście chcieli w następnym odcinku 15 kontra 15. Żegnam się z wami, do usłyszenia.